Szymon Szymool Besser.
Szymool to trzeci z debiutantów podczas gali Fame 16. Pierwszy pojedynek, dużo emocji, sporo presji. Zapowiada Szymool, że tego czasu na sali treningowej nie stracił, chociaż w licznych wywiadach podkreślał, że też nie zabrakło czasu na imprezę, ale to podejrzewam, że zasłona dymna na tarczach u Mateusza Sosnowskiego. Widzimy, że jednak na paru treningach przynajmniej Szymool na sali musiał się pojawić, reprezentant Unique Fight Club. No i tu już taki zalążek umiejętności, natomiast widać, że stawia na mocne uderzenia również Szymon Szymool Besser. Dziękujemy serdecznie za udział w media treningu, a teraz czas na jego przeciwnika.
Dawid Dzinold Rzeźnik.
I tu już widać, jak sympatie fanów przed tym pojedynkiem się rozkładają. Mocnym, głośnym dopingiem przywitany czwarty z debiutantów podczas gali Fame 16 Dzinold Dawid Rzeźnik. Duże rękawice, a więc będzie pewnie troszeczkę boksu. Reprezentant Czerwonego Smoka będzie miał w tym starciu zdecydowaną przewagę warunków fizycznych. 11 cm wyższy od Szymola będzie Dawid w tej konfrontacji. A więc ta walka poza dystansem być może okaże się kluczem do zwycięstwa i do poprowadzenia tego pojedynku zgodnie ze swoim planem taktycznym przygotowanym przez trenerów poznańskiego klubu. Są ciosy proste, ale także znając tryb życia, który prowadzi jego przeciwnik, polowanie na wątróbkę. Nie brakuje też elementów kickbokserskich, niskie kopnięcia po kombinacjach uderzeń, także przygotowane na nogę wykroczną przez Dawida Rzeźnika i jego sztab szkoleniowy. Spokojnie, bez wielkiej ekspresji, emocji, chłodna głowa.
Szymon Szymool Besser.
Debiutant w organizacji Fame bez koszulki prezentuje swoją formę fizyczną, a ile wniósł na wagę Szymool Besser? 96 200, a więc wypełniony limit wagowy, limit umowny do 98 kg, jeśli chodzi o Szymola, a my zapraszamy na scenę jego przeciwnika.
Dawid Dzinold Rzeźnik.
Dzinold jest na scenie, jest też doping publiczności. A ile na wagę wnosi Dzinold? Oficjalna waga Dzinolda to 97 700, a więc limit 98 kg wypełniony. Czas na face to face.
Boisz się, nie? Szybciutko jutro. Bardzo szybciutko.
Pierwsza runda, knockout na pewno.
Szybciutki będziesz.
Szymool, to jeszcze ostatnie słówko przed jutrzejszym pojedynkiem. Dzinold tutaj wypowiedział kilka słów i one były szybciutkie, króciutkie i jutro zapowiedział, że skończy się tak pojedynek. Jaka jest twoja riposta? Odpowiedź na te słowa dosyć mocne Dzinolda.
Ale oczywiście, że skończy się w pierwszej rundzie pojedynek. Bardzo szybciutki knockout będzie na Dzinoldzie. Widzę go już od początku dnia w hotelu, że przestraszony chodzi w kapturze, wzrok w dół, więc będzie szybka walka.
Jest kilkadziesiąt godzin do walki. Teraz możesz nam zdradzić, czy te wszystkie twoje wypowiedzi o tych wielkich imprezach w trakcie przygotowań to była prawda, czy jednak więcej czasu spędzałeś na sali treningowej?
To się okaże oczywiście w oktagonie.
Cały czas enigmatyczny Szymool. Dziękujemy serdecznie, ale jeszcze czas na słówko od Dzinolda. Pewny siebie. Pewny siebie jesteś, masz wsparcie publiczności.
On pijany jest chyba jeszcze, pijany jest. Dziękuję bardzo, mam wsparcie. Bardzo wszystkim dziękuję za takie przywitanie. Jutro wchodzimy i rozpierdalamy farmazoniarza, co pierdoli, że cały dzień chodzę i się go boję.
O proszę bardzo. Mocne słowa ze strony Dzinolda. Dziękujemy serdecznie Szymool i Dzinold, a rozstrzygnięcie.